Drodzy siostry i bracia, życie chrześcijańskie jest drogą, która potrzebuje również chwil mocnych, aby posilać i wzmacniać nadzieję, niezastąpioną towarzyszkę, która pozwala dostrzec cel, spotkanie z Panem Jezusem. Tę mocną chwilę przeżywamy dzisiaj na ziemi świętego Stanisława, biskupa i męczennika, wyruszając z miejsca jego urodzin w pielgrzymce nadziei na wspólne spotkanie przy stole Słowa Bożego i Eucharystii. Przemierzając wspólnie z naszym patronem tę drogę, prośmy o umocnienie naszej wiary, nadziei i miłości, abyśmy mając przed sobą tylko jeden cel, Jezusa Chrystusa, nigdy nie stracili Go z oczu, ale wciąż się odnawiali na Jego wzór, aż dojdziemy wszyscy razem do domu Ojca w niebie. Módlmy się. Ojcze, który jesteś w niebie, niech wiara, którą nam dałeś w Twoim Synu Jezusie Chrystusie, naszym bracie, i płomień miłości rozlany w naszych sercach przez Ducha Świętego, obudzą w nas błogosławioną nadzieję na przyjście Twojego Królestwa. Niech Twoja łaska przemienia nas w pracowitych siewców ewangelicznych ziaren, które będą zaczynem ludzkości i kosmosu w ufnym oczekiwaniu nowego nieba i nowej ziemi, gdy moce zła zostaną pokonane, a Twoja chwała objawi się na wieki. Niech łaska jubileuszu, który przeżywamy dzisiaj w pielgrzymce z relikwiami świętego Stanisława, biskupa i męczennika, ożywi w nas, pielgrzymach nadziei, pragnienie dóbr niebieskich i rozleje po całej ziemi radość i pokój naszego Odkupiciela. Tobie, Boże, błogosławiony po wsze czasy, niech będzie cześć i chwała na wieki wieków.
Żywot związków utwierdzający, módl się za nami. Na zmarychwstania umacniający, módl się za nami. Przy spełnianiu ofiary boskiej mierzy lud króla zabity, módl się za nami. O ofiaro przyjemna, módl się za nami. W różnych chorobach lekarzu, módl się za nami. Opiekunie całej ojczyzny, módl się za nami. Patronie we wszystkich potrzebach, módl się za nami. Patronie na cały świat chrześcijański łaskami słynący, módl się za nami. O święty nasz patronie, do Ciebie wznosimy dłonie, Tyś u nas we czci i sławie, o święty Stanisławie. O święty nasz patronie, do Ciebie wznosimy dłonie, Tyś u nas we czci i sławie, o święty Stanisławie. O święty nasz patronie, do Ciebie wznosimy dłonie, Tyś u nas we czci i sławie, o święty Stanisławie.